Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek. Nie wiem, co dzisiaj w dzisiejszym odcinku robić. E, zobaczmy, co jest na zewnątrz. E, co tu robią czarno-zielone bloki? Ja wiem już, kto to może być. Ja chyba już wiem. Wróciłem, jestem hakerem. Myśleliście, że nie wrócę. Ha, ha, ha. Wiecie co? On to napisał z błędami. To trochę dziwne. Po prostu mu się chyba chciało szybko pisać. I po prostu powiem wam, że kiedyś pokonywaliśmy hakera, ale tego nie nagrywaliśmy. Yy, ale to jest właśnie dziwne, że on, ten haker wróci. Nie wiem, nie wiadomo dlaczego on wróci. Widzowie, to może być koniec Marcinowic. W takim szybkim tempie to się tego nie spodziewałem, ale tak się domyślam. A jak to będzie koniec, to nie wiem, co się da zrobić jeszcze. Piszcie w komentarzach, jakie mamy zrobić uzbrojenie, bo mm, od hakera, nie na odcinku, ukradłem broń. Od hakera ukradłem broń mocną i jeszcze tą spluwę z celownikiem. Więc będzie grubo, ale zobaczymy, czy go pokonamy. Będziemy... O! Nie pokazywałem wam tego, ale mamy wieżę strażnicę. Chyba mówiłem o nich, więc właśnie z nich będziemy strzelać oto właśnie tą bronią. Bo po prostu je, je zbudowałem z takim jednym członkiem, o którym jeszcze nie macie pojęcia. Po prostu to z nim zbudowałem, jakby była jakaś walka. A właśnie mamy chyba wojnę z hakerem. A nie wiadomo, czy nam się uda wygrać, bo to, widzowie, może być trochę ciężkie. Więc yy, to by było na tyle. Sorry, że nie nagrywałem. Pa.